Jarocin po parysku, Maciej Parysek, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim i Państwa gościem duży zaszczyt jest ksiądz Przemysław Kapała z parafii pod wezwaniem Chrystusa Króla w Jarocinie. Dzień dobry, szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich.
Witam. Rozpoczniemy naszą dzisiejszą rozmowę od miejsca, które powstało pół roku temu właśnie przy waszej parafii. To miejsce nazywa się DomSpot. Wpadłem na to miejsce, bo po prostu na Facebooku wyświetla mi się profil tego miejsca. Opowiedzmy, o co tak naprawdę chodzi. DomSpot.
DomSpot jest, też nazwa jakby sama sugeruje, jest to dom spotkania, po prostu miejsce, gdzie młody człowiek może przyjść, po prostu napić się kawy, herbaty, może posiedzieć, trochę pogadać, może spędzić wolny czas. Też młodzież, która na przykład czeka na autobus czy tam na pociąg, zamiast siedzieć i marznąć na dworcu, czy tam po prostu czekać, może sobie przyjść i też nawet sobie spokojnie w wolnym czasie tam posiedzieć, właśnie zrobić kawę z ekspresu, pogadać z nami, z wolontariuszami, czy tam po prostu pobyć. Zresztą wielu młodych ludzi już gdzieś tam to miejsce właśnie powoli odkrywa i przychodzi po prostu, żeby być i to jest jakby idea tego miejsca, żeby po prostu do niego przychodzili młodzi ludzie i jakby to nam tutaj, że tak powiem, jest naszym celem, żeby też dać takie miejsce spotkania młodemu człowiekowi, gdzie może przyjść i też na chwilę się zatrzymać.
Ale tu jest konkretnie, w którym to jest miejscu?
To jest, że tak powiem, byłe mieszkanie, które było mieszkaniem parafialnym, gdzie kiedyś tam był, na przykład mieszkali księża.
Ale to jest w domu katolickim, czy to jest na plebanii tutaj obok kościoła?
To jest na probostwie, tylko że to ma zupełnie osobne wejście, bo probostwo jest obok i obok wejście na probostwo jest wejście do Domspotu.
Mhm. Jakie zainteresowanie i proszę opowiedzieć też o tych zajęciach, które są takie dosyć istotne, bo na przykład darmowe korepetycje to jest coś, co w dzisiejszych czasach, coś, za co się płaci dosyć, dosyć dużo.
Tak, przede wszystkim no, zainteresowanie myślę, że jest i myślę, że powoli to miejsce zaczyna tak chyba wchodzić na taką mapę Jarocina wśród młodych ludzi, bo coraz to nowe twarze się tam pojawiają. Pewnie myślę, że to trochę jeszcze potrzeba czasu, żeby tak to z tym miejscem oswoić młodych ludzi, bo no jest to coś rzeczywiście no, świeżego, czego nie było w naszym mieście. Ale myślę, że jest to dzisiaj potrzebne, żeby młody człowiek miał gdzie przyjść. Jeżeli chodzi o korepetycje, na razie, że tak powiem, mamy korepetycje z języka angielskiego, z języka niemieckiego. Tutaj pani Asia, że tak powiem, uczy młodzież. Natomiast z matematyki pani Basia, która też już jest emerytowaną która jest emerytowaną nauczycielką matematyki i chętnie właśnie poświęca swoje popołudnie, by przyjść i pomóc młodzieży, która potrzebuje korepetycji, coś tam potrzebuje poćwiczyć, poprawić, więc jakby tutaj taki to jest też zamiar. No, chcielibyśmy, że tak powiem, jeszcze docelowo więcej tych przedmiotów, ale no wiadomo, powolutku, krok po kroku, step by step, że tak powiem, no i że tak powiem, z tych ludzi, których tutaj też znamy i widzę, że coraz więcej też ludzi nam pomaga, dużo ludzi na przykład tworzy też ten DomSpot, bo trzeba powiedzieć, że tutaj też się zaangażowali ludzie, którzy właśnie też na portalu Kochamy Jarocin zbierali dla nas kubki, sztućce, takie, no to miłe było bardzo, że tak powiem, z takiej zaangażowania. No oczywiście tutaj duży wkład też mają parafie jarocińskie, bo jakby to też jest takie wspólne dzieło, tak? Bo my też DomSpot, idea Dom Spotu powstała jakby też że tak powiem, w głowie naszego księdza biskupa, z którym tworzymy takie domspoty w całej naszej diecezji. Ja też jakby współtworzę duszpasterstwo młodzieży diecezji kaliskiej i chcemy właśnie stworzyć jak najwięcej takich miejsc w miastach powiatowych. No i tutaj w Jarocinie jest właśnie jednym, to jest jeden z takich też pierwszych tych domspotów. Pierwszy powstał w Kaliszu, no my jesteśmy chyba drugim albo trzecim domspotem, trzecim domspotem, który powstał w naszej diecezji. Jest ich na tej...
Ale rozumiem, że nie sprawdza ksiądz zeszytu od religii na wejściu.
Nie, to, że tak powiem, nawet jakby tutaj nie jest wiara czy tam przynależność do kościoła, że tak powiem, wyznacznikiem. Jeżeli chcesz przyjść do Domspotu, to przyjdź po prostu i nikt cię tutaj nie wyrzuci, nie wygoni. No nie, tutaj nie idziemy w tą stronę. To jest miejsce właśnie dla każdego młodego człowieka. Może właśnie czasami jak mnie spotka, ma okazję zapytać o coś, co może go nurtuje, ale tak to staramy się tutaj jakby Wierzysz? No są takie spotkania też w DomSpocie, które służą budowaniu wiary, ale one jakby są, każdy wie, kiedy one się odbywają i jak chce, to może przyjść, jak nie chce akurat, to przyjdzie na inne spotkanie, na przykład na planszówki.
No właśnie, a jeżeli jeszcze się waha albo rodzic, to też może odezwać się na waszym Facebooku, na fanpage'u i zadać to pytanie i bardzo szybko widziałem, że odpisujecie, także tutaj można przełamać takie pierwsze lody, nie wchodząc od razu do pomieszczenia, ale zapytać online, prawda?
Tak jest, dokładnie. Staramy się gdzieś tam odpowiadać na bieżąco, no bo dzisiaj wiemy dobrze, że to czasami gdzieś tam człowiekowi ten najtrudniejszy pierwszy krok, nie? A potem to idzie już jakoś, nie?
No właśnie, w środę można pograć z księdzem w planszówki na przykład.
Na przykład w środę w planszówki też gramy, na przykład na PlayStation, wiedza to potęga, do bilarda, w piłkarzyki.
Tak, tak.
No i mamy duże, że tak powiem, jakoś tam tego miejsca, no, udało się gdzieś tam wyposażyć, żeby właśnie człowiek mógł coś znaleźć dla siebie, nie?
Mhm.
Myślę, że każdy, kto chce.
To są takie trochę przyziemne i trywialne takie rzeczy, o których teraz rozmawiamy, ale też gdzieś ksiądz spotkał się z tym, że właśnie młody człowiek chciałby się o coś zapytać, poradzić, coś, co go właśnie nurtuje i to jest też taki moment, w którym można rozwiązać jakiś problem, z którym młody człowiek ma problem. Jeśli tak, to jakiej kategorii są to rzeczy?
Znaczy, na pewno gdzieś tam rozmawiamy, bo też większość tych młodych ludzi, którzy też często tu przychodzą, to są też moi uczniowie, których uczę w liceum, więc jakby siłą rzeczy tematy się gdzieś tam przewijają od takich czasami właśnie przyziemnych, troszkę trywialnych tematów na temat tego, na przykład jaki lubimy kluby piłkarskie, ale też dotykamy tematów wiary, pewnych gdzieś tam dzisiaj tych rzeczy, które no, młody człowiek też chce się pytać, jaka jest nasza opinia, czasami zdanie. Aczkolwiek no, myślę, że no, nie chciałbym konkretnie mówić, bo to jednak są też pewne takie
Mhm. Tak. Oczywiście.
tematy, które gdzieś tam w zaufaniu sobie mówimy, ale myślę, że no jest duża szczerość i też przede wszystkim no, dzisiaj młody człowiek szuka i pyta się o wiele rzeczy, bo na wiele rzeczy dostaje, że tak powiem, gotowe odpowiedzi, ale właśnie czasami się zastanawia, czy te gotowe odpowiedzi nie są jakimś tam blefem i szuka tych. Myślę, że to jest dobre, nie? Więc jakby też temu to służy, aczkolwiek no mówię, no tutaj mamy dużo takich tematów, też ze względu na to wynika, bo ich na co dzień uczę i z tego też wypływa tutaj. Myślę, że często nasze rozmowy. W sensie takim, bo myślę, że dzisiaj też właśnie lekcja religii, w ogóle spotkanie też powinno być jakimś dialogiem i słuchaniem dzisiaj i myślę, że oni tego też potrzebują, że czasami potrzebują, żeby komuś się wygadać i wypowiedzieć te swoje wszystkie rzeczy, które ich może nawet nie tyle frustrują, czy tam denerwują, ale po prostu są jakimś takim czymś, co gdzieś ich tam uwiera i potrzebują się z tego wygadać, nie? I to też myślę, że jest takie dobre miejsce, gdzie też młodzi ludzie mogą ze sobą pogadać i oni sami też między sobą gdzieś tam zaczynają się też, myślę, że otwierać.
I też chyba budujące jest to, że nie brakuje tych wolontariuszy, którzy chcą działać, bo tam codziennie praktycznie od 12 do 20 to miejsce jest otwarte i ono ciągle jest pod opieką tego wolontariusza, prawda?
Tak jest. To jest dobre, że właśnie mamy tych, powiedziałbym, no, kilkunastu tych wolontariuszy, którzy gdzieś tam się angażują w to i chcą. I to jest fajne. Myślę, że też właśnie to jest dobre, że też młodzi ludzie tworzą to miejsce, że tymi wolontariuszami są to tacy no, pełnoletni nastolatkowie, którzy gdzieś tam też właśnie, no myślę, że często mają większe dotarcie do młodego człowieka niż ja, ale właśnie są i dzięki temu, że oni są, to to miejsce jest otwarte, bo ja też no, nie ukrywam, że czasami człowiek jak wróci ze szkoły, zawsze tam wejdę, zobaczę, posiedzę trochę, ale też no, idę trochę też podładować akumulatory, żeby gdzieś tam na Eucharystię się też przygotować. No, ale właśnie dzięki nim ten DomSpot jest otwarty i on żyje i to jest też jakby siłą tego miejsca, myślę.
Mówi ksiądz o ludziach młodych, ksiądz chyba też jest młody, bo obstawiam, który rocznik?
No tak, mam 36 lat, więc 8-7.
No, <laughs> właśnie, więc ksiądz też jest młody, więc też nie mogę wyjść z podziwu, bo gdzieś tam mocno wszedł ksiądz w TikToka. Ten TikTok jest również zaistniał na Facebooku. Nietypowy, ale jednak chyba taki sprawdzony wśród młodych ludzi kanał przekazu. Jakie są reakcje na tego TikToka? Bo treści i katolickie, i religijne, ale nie tylko, bo również takie z przymrużeniem oka.
Tak, taki z przymrużeniem oka i takie, które też są opowiadaniem o mojej pasji, o mojej codzienności, o mojej nawet rodzinie. Więc jak ktoś ogląda tego TikToka w miarę regularnie, to wie nawet jak się wabi mój pies ukochany.
I też wie, jaka jest moja ulubiona drużyna, ale no myślę, że taki dobry jest odzew na tego TikToka wśród ludzi młodych. Myślę, że gdzieś tam chętnie nawet czasami uczestniczą w tych TikTokach, ale też o dziwo jestem tak zaskoczony, że to nie tylko taka młodzież, którą ja uczę, ale czasami nawet taka ta studencka, ta starsza, czasami spotykam ludzi dorosłych, którzy mi mówią, że oglądałem księdza TikToka i jestem trochę zdziwiony, że aż to tak mocno dociera, ale to chyba o to też w tym chodzi, żebyśmy też, ja uważam, że też to, co dostaję, to staram się tym dzielić i jakby na tym też polega moja misja, ale też ja z tego zawsze gdzieś to było we mnie takie pragnienie, żeby dzielić się swoją wiarą, bo mi też ktoś też mi to dał, ktoś się ze mną podzielił i powiem szczerze, że mi to uratowało jakoś tam życie, tak byśmy powiedzieli, mógłbym powiedzieć, mogę to szczerze powiedzieć, i dlatego we mnie jest takie pragnienie, dlatego są te TikToki, bo jest we mnie pragnienie dzielić się tym, co sam dostaję i co dla mnie jest ważne, tak? Myślę, że to chyba też to jest siłą tego TikToka, że to staram się, żeby to było szczere, wypływające ze mnie, nieudawane, czasami takie szalone, czyli tak jak ja trochę.
<laughs> Mówi ksiądz, że uratowało to księdzu życie. Dlaczego?
Dlaczego? W sensie, że ktoś się ze mną podzielił swoją wiarą, bo ja byłem takim człowiekiem, który lubił po prostu korzystać trochę z życia i też byłem taki z natury hipisem, więc no, powiem szczerze, że w którymś momencie wydawało mi się, że to wystarczy, tak? Ale kiedy gdzieś tam człowiek zaczął tak wchodzić w swoje dorosłe życie, no zobaczyłem, że też czegoś mi brakuje, że gdzieś tam nie potrafię zobaczyć w tym, co mam w mojej codzienności, ucieszyć się tym, ucieszyć się moimi relacjami z moimi rodzicami, że gdzieś tam to jest dużym problemem dla mnie. I to, że ktoś się podzielił ze mną Ewangelią, pokazał mi też, że taki jaki jestem, że nie muszę ciągle udawać, że nie muszę ciągle gdzieś zapracowywać, tak? Może nie tyle udawać, co zapracowywać na tą miłość, na szacunek innych, to sprawiło, że gdzieś tam jakoś zacząłem patrzeć inaczej na swoje życie i wtedy pojawiły się właśnie pierwsze myśli o powołaniu kapłańskim, że może ktoś taki jest jak ja gdzieś w świecie pogubiony i może fajnie by było tym, co ja sam dostałem, tak, podzielić się z innymi. Powiem szczerze, że ta miłość Boża, którą ja wtedy odkryłem, ta prawda, że taki jaki jestem, no Bóg mnie przyjmuje i mnie akceptuje, nie gorszy się mną i mimo tego, że ja miałem jakiś czas na Niego powiem może troszkę tak wywalony po prostu, przepraszam za wyrażenie, ale no to on nie miał na mnie nigdy wywalone, że on ciągle czekał i to jakby sprawiło, że ja zawsze chciałem się nim dzielić, że jednak czułem dużą wdzięczność i czuję nadal tą wdzięczność, że on gdzieś tam mnie odnalazł. I po prostu dlatego też stąd ten TikTok, też stąd ten DomSpot dla młodzieży, bo chcę, żeby było tak.
No tak, bo te problemy ksiądz zna z autopsji, prawda? I one mocniej przemawiają do młodzieży, ale czy ten wątek i ten temat, o którym ksiądz teraz mówi, to również jest poruszany podczas tych waszych stand-upów? Bo to też jest bardzo, bardzo ciekawe, bo jednak stand-up kojarzy się z czymś wulgarnym, z czymś takim obscenicznym, a tutaj stand-up w kościele jednak.
Tak, znaczy, bo no, idea stand-upów, że tak powiem, nie wiem, czy ona powstała, nawet nie mieliśmy na myśli tych stand-upów, które właśnie są kabaretowe. To się wiąże z 2016 rokiem, czyli też już kawałek czasu temu, kiedy były w Krakowie Światowe Dni Młodzieży. I wtedy papież Franciszek powiedział do ludzi młodych na Placu Miłosierdzia. Pamiętam, jak jeszcze leżałem na karimacie pod gołym niebem i słuchałem tego przemówienia w słuchawkach papieża i mówi: wstań z kanapy, wstań z kanapy, porusz się, żebyś nie i zrób coś ze swoim życiem, załóż wygodne buty i idź, nie, przez to życie. I my jako też duszpasterstwo młodzieży tutaj, między innymi znanym też, myślę, w jarocińskich kręgach z księdzem Markiem Muzyką, z księdzem Witoldem Kałmuckim, zresztą byłem wikariuszem też tutaj parafii Chrystusa Króla, też zainicjowaliśmy takie spotkania, które się nazywają Stand Up, które zapraszają właśnie do młodzież, do wstania z kanapy i tak, że tak powiem, z całej diecezji zjeżdża się młodzież w jedno jakieś miejsce, tak? I wtedy przeżywamy to, czy to właśnie adorację, czy jakieś nauczanie, tak? Też jakby trochę może czasami ksiądz trochę jest takim stand-uperem, ale raczej te treści to jest właśnie to niesienie nadziei i Ewangelii i to z tego, co wynika i też potrzeb młodego człowieka dzisiaj. I jakby to jest idea tych stand-upów.
Mhm.
I widzimy, że pokolenia się zmieniają, stand-upy się troszkę też zmieniają, no bo to już jest 2023 mamy, czyli no, nawet stand-upy się odbywały, powiem, jak była pandemia, robiliśmy je też internetowo i jakby to też nas bardzo mocno rozwijało, ale też napędzało to, że jednak młodzi ludzie tego pragnęli, nie? I się spotykają. Czasami na takim stand-upie bywa po 300-400 młodych ludzi, nie? Więc raz w miesiącu. Czasami jest troszkę mniej, jak jest może właśnie zima, trochę ten, w tych takich ten, ale ostatnio we wrześniu u nas w Jarocinie było prawie 400 osób, nie?
Szczególnie, że Kościół Chrystusa Króla jest po prostu duży i potężny, potężna świątynia, więc
I wypełnił się młodzieżą, więc to było dla nas piękne, nie? Wydarzenie.
sam wiem, bo w tym kościele przez 6 lat byłem ministrantem, także w 90. latach, dawno temu. Na koniec chciałem się zapytać o ten wątek, który jest bardzo często w mediach poruszany, o tym, że szczególnie młodzież właśnie w tych szkołach ponadpodstawowych odchodzi od religii, że jednak rezygnuje z religii, nawet nie chodząc już na etykę, ale odchodząc od lekcji religii. Jak jest z tym właśnie w Jarocinie? Jakby ksiądz to ocenił, jeśli chodzi o taki trend ogólnopolski?
Znaczy w Jarocinie w tym, jeżeli chodzi o taki trend ogólnopolski, to nie jest z tym najgorzej, bo też jak rozmawiam z księżmi z innych parafii, tutaj Świętego Marcina, czy z ojcami Franciszkanami, no to tam jednak ta młodzież jest, tak? I nie jest to nagle, że całe klasy, ale myślę, że no tutaj czasami jest tak, że to te lekcje też religii, no czasami trzeba powiedzieć, że pewnie ktoś trochę ideologicznie do tego podchodzi, ale często jest to tak, że te religie są na ostatnich godzinach i czasami po prostu ci młodzi ludzie gdzieś tam no mówią, no przy księdza, no ale jeżeli mogę, to nie pójdę, no bo na te lekcje, dlatego nie, że mam coś do religii czy do księdza, tylko dlatego, że będę 2 godziny czekał, tak?
Mhm.
No dzisiaj, no i ktoś, i teraz trzeba jakoś gdzieś tam znaleźć wspólną drogę w tym wszystkim
<laughs>
dla młodego człowieka i też z nim porozmawiać, chociaż ja też mówię, no staram się na przykład mieć dobry kontakt też i z tymi uczniami, którzy nie chodzą na religię i jakby też na korytarzach czasami też i z nimi rozmawiam i widzę, że oni sami się do mnie odzywają, więc jakby to też jest takie też budujące i szukamy. Myślę, że tutaj no, też no, często problem wynika nie tylko właśnie ze światopoglądu, ale też i z całości gdzieś tam, z całokształtu, że to nie zawsze tak, no czasami troszkę też to utrudnia im w sensie życie takie, jeżeli chodzi o dojazdy, ale no mówię, nie chciałbym tutaj ani usprawiedliwić, ani też ganić, ale też jakby tutaj no widzę, że no jest jakiś tam trend, no bo to się pojawia, tak, oczywiście, ale no z drugiej strony no trzeba właśnie, dlatego takie rzeczywistości jak stand-upy, jak TikTok, jak DomSpot powstają, żeby to była też jakaś nasza taka odpowiedź. No, robimy co możemy oczywiście i staramy się, no bo wiemy, że też no, to różnie bywa i widzimy te rzeczy, które też negatywne się dzieją jakoś trzeba też na to w ten sposób odpowiedzieć, ale myślę, że właśnie gdzieś myślę, że jeżeli pokazujesz otwarte serce młodemu człowiekowi, to oni gdzieś też odpowiadają pozytywnie na to.
Tak, tak. Zapisy na Światowe Dni Młodzieży do Lizbony jeszcze trwają?
Powiem szczerze, że mamy już w tym momencie ostatnie miejsca, bo
O! O.
jedzie 150 osób od nas z diecezji, z samego Jarocina ponad 50 i okolic, więc jakby to mnie cieszy bardzo, bo to jest chyba taki największy wyjazd na Światowe Dni Młodzieży, poza Krakowem oczywiście, no bo wiadomo, jakby tutaj to było miejsce było na miejscu, więc tutaj no jakby poza konkurencją, ale fakt taki, że ten wyjazd z naszej diecezji jest no, olbrzymi, jest to duże przedsięwzięcie, dlatego jakby już trzeba zamykać te listy, bo ludzie by chcieli oczywiście już się zapisywać, najlepiej na ostatnią chwilę, ale to też tak się nie da, bo muszę zarejestrować nas w Lizbonie, zarejestrować nas w Porto, jeszcze w siedzibie w Polskiej, tak?
No. Miejsce. No tak, no tak.
No i autobusy i też zorganizować transport dla tych ludzi.
Formalności, formalności, tak.
Tak, więc, ale
Czyli bierze ksiądz gitarę i jedziecie.
tak, bierzemy gitary, instrumenty wszystkie i jedziemy zdobywać Europę, zdobywać Portugalię i myślę doświadczać wspaniałych rzeczy, bo Światowe Dni Młodzieży myślę, że to jest takie wydarzenie, na którym człowiek widzi naprawdę, na czym polega Kościół i może zobaczyć na własnych oczach, jak się dzieje Ewangelia, jak się dzieje Boże Słowo. Ja mogę dać taki przykład ze Światowych Dni Młodzieży w Krakowie, jeżeli jeszcze mamy chwilkę,
Proszę bardzo.
to chętnie się podzielę. Mieliśmy takie wydarzenie, kiedy skończyły się już te Światowe Dni Młodzieży, te główne wydarzenia na właśnie Placu Miłosierdzia, czyli w jednym momencie 5 milionów ludzi wychodzi stamtąd. Więc ścisk był niemiłosierny.
Mhm.
Modliłem się wtedy, mówię, Panie Boże, bo miałem młodzież wtedy z Bralina, wtedy byłem wikariuszem w Bralinie, więc i miałem takich trzynastolatków, mówię, naprawdę było to przedsięwzięcie też dla mnie, bo miałem 50 osób i żeby nikt nie zginął, nikt się nie zgubił tutaj, a ludzie mdleli, bo było ponad 30 parę stopni. I pierwszy taki cud, który się wydarzył, to nagle spadł deszcz. Nie? Było jak takie było psss, nie?
<laughs>
Ale druga rzecz, o której chciałem bardziej jeszcze powiedzieć, chociaż mówię, ten deszcz był naprawdę, bo wiele było zasłabnięć tam w tych tłumach i dzięki temu to naprawdę się udało. Ja czytam to do dzisiaj jako naprawdę wielkie błogosławieństwo, bo ci młodzi ludzie to byli jak na piekarniku, to było słychać, jak ten deszcz spadł, jak tak wszystkich to studzi, tak. Ale do czego zmierzam, bo Szliśmy bardzo powoli, no bo 5 milionów ludzi w jednym momencie i zacząłem na GPS-ie w telefonie szukać dróg innych, żeby gdzieś tam ten. I brat do mnie mówi, no dobrze, no możemy iść tamtędy, jak mówisz, nie? Ale mówi, jak to zrobimy? Przecież tu są ludzie, nie? To jest rzeka ludzi, nie zatrzymamy ich nagle i sobie tak przejdziemy, no bo to nie ma szans, nie? Ja mówię, no poczekaj, no spróbujemy jakoś, nie? I nagle zaczynam, słyszę, o padre, padre. Okazało się, że grupa Włochów, która przyjechała na dni diecezji do naszej diecezji, mnie rozpoznała, bo ja prowadziłem tam spotkania wieczorne dla tych wszystkich, więc mnie znali.
Mhm.
Byłem takim trochę też, bym powiedział, prowadzącym te wieczory, jakimś tam showmanem tego, więc mnie znali z zabaw, nie? I zaczęli ze mną pokazywać, nie? I mówię do ojca, do nich, żeby mam prośbę, żeby zatrzymał tą grupę tych 500 Włochów i zrobili nam przejście. I mój brat mówi, patrzy, a nagle ten tłum, ta rzeka ludzi, która tak szła w naszą stronę, się zatrzymała i my przyszliśmy. I on mówi, jak to się stało? Ja mówię, widzisz, znasz tą historię z Morzem Czerwonym, jak Izrael przechodził? Mówię, no tak, mówię, tak się wydarzyło, nie? Ktoś powie, przypadek, no ale na 5 milionów ludzi, 500 Włochów, których akurat znałem, przechodziło, więc no ja to widzę, wierzę w to, że to naprawdę był wtedy palec Boży w tym wszystkim. No i to są takie wspaniałe spotkania. Do dzisiaj mam kontakt z tymi różnymi gośćmi z zagranicy, którzy byli u nas. I to jest piękne właśnie, że młody człowiek może zobaczyć Kościół w takiej różnorodności, nie tylko w tym kontekście polskim, nie?
Mhm. Tak. Na koniec gratuluję pomysłu, życzę szerokiej drogi do Lizbony i wszystkiego dobrego. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.
Dziękuję. Pozdrawiam.
Trzymajcie się. Dzięki.